Dobry wieczór, witam Was bardzo serdecznie po godzinach. Jak się domyślacie, będziemy kontynuować temat seks to nie wstyd. Za chwileczkę połączę się z Patrycją Wonatowską, seksuologiem, i będziemy poruszać dzisiaj gorący temat. Nie dość, że jest gorąco na zewnątrz, to temat jest jeszcze bardziej gorący, mianowicie będziemy rozmawiać o orgazmie. Dlaczego kobiety nie przeżywają orgazmów i jak możemy sobie pomóc? Nie powiem, że się zawstydziłam, mówiąc to do Was, bo właśnie powtarzam codziennie, że seks to nie wstyd. Wspólnie z marką LOVA prowadzimy te spotkania, tak więc w ramach tego chciałam Was zachęcić do produktów, które tutaj regularnie Wam pokazuję i których jestem marką. To jest na przykład zmysłowe rozluźnienie, może się <laughs> przydać przed właśnie zbliżeniem, poranne uwodzenie może podkręcić nastrój, no i takie olejki, serum intymne i olejek intymny, który możecie stosować podczas tych zbliżeń. Ja szerzej na ten temat opowiadam w swoich postach, a poza tym wejdźcie na stronę LOVA, bo 10% zniżki na kod Mariola. No i teraz zobaczymy, czy już jest z nami nasza pani seksuolog. Jesteś. Sama w tym temacie sobie nie poradzę. Tutaj rzeczywiście potrzeba fachowca, bo temat wydaje się być łatwy. Cześć, witam cię serdecznie. Cześć, witam. Nasza seksuolożka jest dzisiaj z nami. Właśnie zaczęłam mówić, że temat wydaje się łatwy, ale tak naprawdę nie jest łatwy, bo wyczytałam, że 4 na 5 kobiet nie szczytują w trakcie zbliżeń i nie mają takiej satysfakcji. Część kobiet w ogóle nie wie, czym tak naprawdę jest orgazm, więc ja bym chciała, żeby dzisiejszego naszego live'a obejrzały nie tylko kobiety, ale może też zaproście panów, no bo do tanga trzeba dwojga i co z tego, że my będziemy miały tę wiedzę, jak nasi panowie czy nasi partnerzy tej wiedzy nie będą mieli. Więc zapraszam Was wszystkich, nie wstydźmy się, bądźmy razem. I jeśli macie pytania do Patrycji, to możecie pisać w trakcie albo później ja zapiszę oczywiście całego naszego live'a i w kolejnych spotkaniach będziemy na te pytania odpowiadać. Więc od początku, czym tak naprawdę jest orgazm i dlaczego jedne kobiety go przeżywają, a drugie też nie?
Przede wszystkim orgazm jest reakcją fizjologiczną i myślę sobie, że warto też to podkreślić, bo podobnie tak jak na przykład w przypadku orgazmu męskiego osób z penisami, to jest tak, że to jest połączone, czyli reakcja fizjologiczna idzie w parze z tym, co przeżywamy. Przeżywamy przyjemność, satysfakcję, rozluźnienie. Natomiast ten orgazm właśnie w takim kontekście czysto fizjologicznym bardzo mocno jest też postrzegany właśnie jako to ostateczne spełnienie. Tymczasem orgazm to też taka kwestia, którą bardzo mocno przeżywamy. Przeżywamy też, mówi się o tym, że jednak ten mózg to cały czas jest rzeczywiście to najbardziej seksualne, ten seksualny organ i generalnie to w nim bardzo dużo się odbywa i dokładnie tak jest. To znaczy im bardziej mamy tą przestrzeń w głowie w ogóle na przeżywanie i doświadczanie w ogóle różnych przyjemności, tym większe prawdopodobieństwo, że w ogóle nasze ciało też zareaguje. Więc faktycznie to jest bardzo mocno połączone.
Jest podobno wiele typów orgazmów. Czy mogłabyś nam powiedzieć, bo może my nawet nie wiemy, że to przeżywamy, <laughs> wiesz, no pewnie czujemy, ale odbywa się to w różnoraki sposób.
Tak. To rzeczywiście tych orgazmów jest naprawdę całe mnóstwo, bo może być i orgazm sutkowy, mówi się oczywiście cały czas nieodłącznie, nieprzerwanie mówi się o orgazmie łechtaczkowym, pochwowym, od którego odchodzimy tylko i wyłącznie dlatego, że orgazm po prostu jest orgazmem, czyli tak na dobrą sprawę wiemy już, że łechtaczka zbudowana jest zupełnie inaczej, to nie jest tylko i wyłącznie ten mały guziczek, także ramiona łechtaczki, które zaczynają się poruszać, one też poruszają ściankami pochwy i dlatego staramy się już tego nie rozróżniać. Natomiast wracając właśnie do tych różnych innych miejsc, to może być absolutnie wszystko. To może być płatek ucha, to może być stymulacja karku, to może być ssanie palcy, palcy u stóp, więc rzeczywiście różne czynności mogą przynieść nam właśnie to rozładowanie tego napięcia, a co za tym idzie właśnie ogrom przyjemności.
No i z tego wynika w takim razie, Patrycja, że powinniśmy my same, czy też wspólnie z naszym partnerem, partnerką, w zależności w jakich związkach jesteście, poznać siebie nawzajem, tak? I teraz, wiesz, my ciągle tutaj właśnie w tych naszych spotkaniach, Seks to nie wstyd, chcemy przełamać tą barierę. Chcemy otwarcie mówić o rzeczach dla nas ważnych, bo ja ciągle powtarzam, że seks jest częścią naszego życia i nie wstydźmy się o tym mówić, bo żeby było fajnie, no to obie strony muszą wiedzieć, co nam sprawia, czy co wam nawzajem sprawia tę przyjemność. I no, kilka słów może o tej otwartości i poznaniu tego ciała. Jak to zrobić?
To jest bardzo dobre pytanie. Odpowiedź jest potencjalnie bardzo łatwa. Po prostu próbować i po prostu eksperymentować, testować w ogóle też to, co sprawia mi przyjemność. Natomiast oczywiście, jeżeli przechodzimy do samej praktyki, to nagle się okazuje, że to wcale nie jest takie hiperproste i super łatwe, tylko i wyłącznie dlatego, że no właśnie, mogą się za tym kryć bardzo różne przekonania. Przekonaniem na przykład takim, że nie mogę sobie na pewne rzeczy pozwolić, że na przykład tylko seks jest właśnie zarezerwowany, dajmy na to, dla jakiejś grupy wiekowej. Albo że seks na przykład w relacji małżeńskiej generalnie wcale nie musi być taki przyjemny. I my w tych właśnie przekonaniach bardzo często wzrastając, tak naprawdę utrwalamy je i to nie wiąże się tylko i wyłącznie z tym, że ja będę próbować poznawać swoje ciało, tylko będzie wiązać się z tym, że ja jeszcze muszę podejść do tego właśnie, co za tym na przykład osiągnięciem orgazmu.
Jeszcze tutaj bym, wiesz, dodała, że czasami kobiety krępują się wyjść z inicjatywą i czekają na tą inicjatywę ze strony partnera. Więc kobiety, nie bójmy się mówić o własnych potrzebach. Ale jak to jest? Znaczy, czy mamy to eksperymentować z partnerem, czy same najpierw <laughs> spróbować czegokolwiek? Jak to zrobić, żeby, krótko mówiąc, dojść do tego, które te miejsca, żeby podpowiedzieć swojemu partnerowi, które te miejsca tak naprawdę są dla nas istotne.
Z jednej strony myślę sobie, oczywiście to jest taka trochę praca indywidualna, czyli ja mogę najpierw sobie nawet rozrysować taką mapę, zrobić swojego własnego ciała i pomyśleć, w jaki sposób albo czy w ogóle które części ciała są dla mnie rzeczywiście, mają jakiś taki kontekst seksualny, czyli na przykład, czy dotykanie piersi sprawia mi przyjemność, czy też nie, czy to mnie jakoś pobudza, czy wręcz odwrotnie sprawia, że w ogóle nie mam ochoty na dalszą część. I wtedy, jak już ja sobie rozrysuję taką mapę, mogę rzeczywiście zachęcić do tego partnera. I wtedy w tym wspólnym poznawaniu zacząć też mówić o tym, z jaką na przykład intensywnością lubię, żeby pewne części ciała były dotykane. Bo w sytuacji, w której na przykład, nie wiem, partner został trochę też wychowany na podstawie właśnie jakichś takich przekazów z podwórka czy z innych materiałów na przykład pornograficznych w internecie, to nagle może się okazać, że ma też jakieś wyobrażenie, że trzeba szybko i że w momencie, kiedy mamy, załóżmy, że mamy rzeczywiście narządy intymne, mamy, tutaj jest łechtaczka, no to generalnie dotykamy i zaczynamy szorować. A tymczasem może się okazać, że ja potrzebuję czegoś zupełnie odmiennego, że zamiast skupiać się na tym obszarze, czyli na przykład łechtaczki, ja na samym początku wolę, kiedy to, co jest dookoła, będzie stymulowane bardzo delikatnie.
I dopiero wtedy można rzeczywiście przejść do tego, co jest na samej górze, czyli do łechtaczki. Bo oczywiście.
I to, co powiedziałam na początku, to właśnie ten live jest dla mężczyzn <laughs> bardziej niż dla kobiet, bo wy, panowie, musicie czasami, ja to powiedziałam chyba ostatnio w jakimś wywiadzie, że mężczyźni szukają łechtaczki czy tych miejsc jakby szukali trufli gdzieś tam i to jest trudno dostępnych i naprawdę tą anatomię, tą fizjologię kobiety trzeba dobrze poznać, żeby sprawić przyjemność i żeby nam po prostu było fajnie podczas tych zbliżeń. Słuchaj, Patrycja, mam takie pytanie, dlaczego właśnie jedne z kobiet przeżywają ten orgazm, jest taki długi, że może trwać i minutę, i półtorej. Od czego to zależy? A inne mają taki, wiesz, no króciutki, zresztą to też czasami bywa u mężczyzn.
Mhm. Mówi się o tym, że sam orgazm trwa dosyć krótko. Ten moment, w którym rzeczywiście następuje taki wzlot, wzwyżka i później rozluźnienie, to jest mniej więcej do 30 sekund, czyli powiedzmy te pół minuty. To już rzeczywiście jest długi czas, ale mówi się tak, że to jest kilka sekund. Natomiast dużo też zależy od tego, czy na przykład jesteśmy w stanie osiągać orgazmy wielokrotne, czyli na przykład jest jakiś stan pobudzenia i on po prostu regularnie po kilka razy się
Pulsacyjnie.
na przykład. Ale też tak, że ten moment przed będzie już tak wysoki i on będzie powodował tak wysokie napięcie, że rzeczywiście to już będzie ten stan, w którym ja zaczynam odliczać ten orgazm. Stąd też między innymi jakby to samo definiowanie, od którego momentu dla mnie ten orgazm już jest, może tak naprawdę rzeczywiście różnie być postrzegana, a co za tym idzie, ja mogę powiedzieć, że mój orgazm trwa 5 minut, a inna osoba będzie tylko powiedziała, że kilkanaście.
Taka szczęściara jesteś. <laughs> No słuchajcie, ale a propos, no to chciałam wam przedstawić właśnie ten olejek intymny, który właśnie jest fajny podczas takiego masażu marki LOVA. 10%, powtarzam, zniżki, jak ktoś tutaj dotarł w tej chwili do nas, na kod Mariola na stronie www, ja zaraz wszystko podam. I to jest serum intymne, które no bardziej nas pobudza, które stosuje się właśnie 10 minut przed zbliżeniem i dla tych pań, które być może mają problemy z osiągnięciem właśnie tego najfajniejszego momentu w tym zbliżeniu, no to polecam serdecznie. A Ciebie, Patrycjo, chciałam zapytać, dlaczego niektóre kobiety cierpią, to jest tak zwana anoorgazmia, tak? Czyli po prostu nie posiadają w ogóle orgazmu.
Mhm. Może się tak zdarzyć, że oczywiście jest to ten element czysto medyczny, fizjologiczny. Budowa narządów, anatomia może sprawiać, że faktycznie będzie na przykład bardzo trudne, czy wręcz po prostu niemożliwe do osiągnięcia. Ale to jest zaledwie grupa naprawdę kilku procent w ogóle społeczności osób na świecie. Natomiast te inne przypadki, które mogą być dookoła, to znaczy znowu tutaj oczywiście jak to w tej seksuologii też całkiem sporo dzieje się wcześniej, czyli to jakie w ogóle mamy przekonania, z jakimi informacjami wzrastamy, też czy na przykład i w ogóle w jaki sposób mówi się chociażby o miesiączce, w jaki sposób w ogóle mówi się o narządach intymnych, czy dana osoba była zawstydzana, czy niekoniecznie, bo
No ale czy jakiejś presji nie miała też, prawda? No.
dokładnie. Więc każdy z tych elementów rzeczywiście będzie się nakładał. Tutaj oczywiście mogą być też różnego rodzaju trudne doświadczenia, ciężkie i tak dalej. Więc jakby cały ten worek, cały ten pakiet tych możliwości rzeczywiście może nakładać się na to, że doświadczenie orgazmu będzie bardzo trudne, bo tak na dobrą sprawę, żeby też osiągnąć orgazm, czasem trzeba, bardzo często, znaczy mówi się o tym, że na przykład trzeba odpuścić kontrolę. A teraz wiesz, no znajdźmy osoby, które na przykład były wychowywane też tak naprawdę bez poczucia tego, że mają się na przykład kimś zaopiekować, zająć i tak dalej, i tak dalej, nie?
Mhm.
Nad tym też warto jest pracować, zobaczyć, czy ja rzeczywiście mam taką kontrolę w swoim życiu i że w ogóle muszę wszystko mieć dopracowane do najmniejszego
No nie no, tu trzeba pójść trochę na żywioł, moje drogie, i jeśli naprawdę któraś z Was jest zestresowana, no to ja znowu mam zmysłowe rozluźnienie, żeby się rozluźnić, bo rzeczywiście, słuchajcie, kiedy jesteśmy zestresowane po pracy, kiedy jesteśmy zmęczone, bo mamy, nie wiem, dwójkę, trójkę dzieci i tak dalej i te dzieci są małe, jedno kończy płakać, drugie zaczyna i trzecie coś tam chce. To ja zdaję sobie sprawę, bo też jestem kobietą, też jestem mamą, że były to ciężkie momenty, nieprzespane noce. Dlatego też trzeba szukać środków i ja tutaj bez żartów pokazałam tutaj to zmysłowe rozluźnienie. Trzeba szukać środków, dlatego my żeśmy tutaj z firmą LOVA zadbali jak gdyby kompleksowo, dziewczyny, o was, żebyście właściwie miały odpowiedź na wszystkie swoje problemy i na wszystkie swoje potrzeby, co jest niezwykle ważne. Ja mam wrażenie, tutaj pozwolę sobie powiedzieć, Patrycjo, że jesteśmy taką jedyną marką, która no, chce zadbać o kobiety całościowo. Dlatego są i te olejki, i suplementacja, i będzie, uwierzcie mi, coraz więcej tych produktów, bo O to walczymy, o to dbamy, bo naszą ambicją jest pokazać, że kobieta powinna być całkowicie pod tym względem zadbana i nie powinniśmy się krępować tego, wręcz przeciwnie, trzeba wziąć sprawy w swoje ręce. Kobietki, myślę, że <laughs> zgadzacie, jest tutaj nas coraz więcej. I teraz jeszcze takie pytanie, Patrycjo, no, w różnych magazynach są tak zwane podpowiedzi, prawda, jak to zrobić, żeby było dobrze. Czy my mamy słuchać tych magazynów, czy lepiej pójść do psychologa, jeśli jest taki problem, czy w ogóle te podpowiedzi coś tam mogą nam dać?
Myślę sobie, że można jak najbardziej i też różne polecajki właśnie, takie miejsca jak tu, jak nasz live i tak dalej, to są właśnie takie momenty, takie sytuacje, w których można sobie na przykład wziąć, zaczerpnąć jakąś inspirację. I te kolorowe czasopisma właśnie myślę, że warto traktować też jako te inspiracje. Zobaczyć, poszukać. Jeżeli te właśnie sposoby, wskazówki, tipy nie działają lub jest jakaś trudność, wtedy warto zwrócić się też po pomoc na przykład psychologiczną, żeby po prostu się temu poprzyglądać. Więc ja też tak sobie myślę, że jeżeli rzeczywiście jest tak, że jest w ogóle w nas jakaś taka ciekawość też odkrywania i w ogóle pojawia się taka chęć tego, a może by jednak spróbować, zobaczymy, co z tego będzie, to to jest fantastyczne podłoże właśnie do tego, że można coś zmienić. Natomiast tu od razu przestroga, żeby też nie podchodzić do tego tak, że jak to nie zadziała, to znaczy, że coś jest z nami nie okej. Nie. To wielka prośba, nie róbcie sobie tego. To jest naprawdę jakaś informacja, jakaś wskazówka, ale trudno jest akurat w seksualności stworzyć takie wskazówki, które by były odpowiednie dla każdej osoby. Więc to jest po prostu droga, eksploracja.
Mówiłyśmy na samym początku o tej rozmowie, zresztą ciągle powtarzamy w naszych live'ach, że ta rozmowa jest najważniejsza między partnerami o wszystkim i właśnie o tych sprawach intymnych też. Więc jeśli nie przeżywamy z jakiegoś powodu właśnie tego punktu kulminacyjnego, myślę tutaj o orgazmie, czy informować za każdym razem partnera, że to nie było to, żeby krótko mówiąc, jeśli on przeżył, a my nie, to żeby w jakiś sposób dokończyć ten proces.
Ja jestem zwolenniczką, że absolutnie tak, bo rzeczywiście im dłużej nie mówimy, tym później trudniej faktycznie będzie w ogóle o tym wspomnieć i o tym powiedzieć. Później może przyjść właśnie taki moment rozczarowania, to znaczy jak to przez na przykład, nie wiem, rok, dwa, 15 nie słyszałem takiej informacji, a teraz nagle coś takiego się pojawia. To w pierwszej sytuacji, w pierwszej chwili może faktycznie wzbudzić różne emocje. Natomiast im więcej się też mówi o różnych rzeczach i też nawet nie musi się od razu, to też dla osób, które jakoś tak się nie do końca czują dobrze, żeby pewne rzeczy wypowiadać, to ja bym zachęcała do tego, żeby po prostu powiedzieć, słuchaj, spróbujmy czegoś nowego, spróbujmy czegoś innego, żeby zachęcić też tą drugą osobę właśnie do tej wspólnej eksploracji. A jeżeli już uda się nam porozmawiać, to też raczej traktować to właśnie jako metodę na znalezienie fajnych punktów na ciele, a nie od razu szukanie drogi do wielkiego O, bo żeby nie budować tutaj tej wielkiej presji, tylko właśnie eksplorować, bo wtedy w tej eksploracji jest dużo więcej miejsca na przeżywanie przyjemności.
No, kochani, ja już wszystko wiem. Nie wiem, <laughs> może wy macie jakieś pytania, czy się krępujecie? Nie krępujcie się, bo seks to nie wstyd i chcemy tutaj otwarcie rozmawiać na tematy wszystkie, które dotyczą właśnie tej sfery intymnej. No, jeśli nie macie pytań, to może Patrycjo chciałabyś jeszcze uzupełnić, może ja nie zadałam jakiegoś pytania, na które chciałabyś odpowiedzieć.
Mhm. To chyba taka będzie kontynuacja tego, co przed chwilą było, to znaczy ja zachęcam właśnie do tego, żeby sobie przede wszystkim dawać przyzwolenie na różnego rodzaju orgazmy, czyli na różnego rodzaju przyjemności. Że nawet jeżeli nie zdarzy się to fizycznie, fizjologicznie, bo mam zmęczone ciało, nie dosypiam albo generalnie mam bardzo stresujący okres w pracy, to też jest okej. Natomiast zwieńczeniem dobrego seksu może być orgazm, ale wcale nie musi, bo ta przyjemność wcale nie musi być nazwana orgazmem tylko i wyłącznie pod względem skurczy mięśni, ale może być nazwana właśnie też w ten sposób, że ja mam niesamowitą przyjemność z intymności i bliskości z drugim człowiekiem.
I to bardzo ważne i tym akcentem zakończmy naszą rozmowę, a ja zapraszam już Was niebawem, pewnie za tydzień. Dam znać, kiedy się spotkamy po raz kolejny i będziemy odpowiadać na Wasze pytania. Życzę Wam miłej nocy i spełnienia podczas tej <laughs> nocy. Jest gorąco, a może być jeszcze bardziej, jeszcze może bardziej, ale to tylko zależy od Was. Ściskam Was mocno, papa, i dziękuję, Patrycjo, za wspaniałą rozmowę jak zwykle. Do widzenia.
Dziękuję.